Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokemon White 2 Egglocke Challenge. Dzisiaj ruszamy na nową drogę. Uleczyłem moje Pokemony, zresztą widzieliście w ostatnim odcinku. Także będziemy kontynuować naszą podróż. Kolejna droga, droga 11. Z nią będziemy musieli walczyć, dokładnie tak. Droga 11, zobaczymy, jak daleko dojdziemy. Wiem, że po tej drodze bodajże już jest Opelucid City. Także miejsce, do którego powinniśmy się dostać i gdzie będziemy mogli walczyć z kolejnym <clears throat> liderem. Jak to wyjdzie, nie wiem, aczkolwiek zobaczymy. Dobra, niech będzie Cross Chop, nie wydaje mi się, żeby to dużo jakoś zadało obrażeń. Dokładnie tak. Ale nie chce mi się, szczerze powiedziawszy, nie chce mi się zmieniać Pokemona na tą Emolgę, także na razie tak będziemy się bawić. Okej. Emolga padła, piórko jest maszyną do zabijania. Bob jak zwykle dostał trochę poziomów, trochę expa. Altaria jest Pokemonem smokiem po części, Pokemonem latającym, więc ataki typu Ice zadadzą jej bardzo dużo obrażeń. Swego czasu Altaria była dla mnie strasznie, strasznie denerwującym Pokemonem do walki. Nie wiem czemu. Jakieś tak zawsze miałem z nią jakiś duży problem. Zawsze. I nie do końca wiem dlaczego. W każdym razie to było dosyć proste. <clears throat> I to jest jedna z tych kobitek, z którymi będziemy walczyć przez cały czas. Wejdziemy sobie tutaj do tego wana, zobaczymy, co mamy w tym wanie. Yahoo! Jest tu dużo niczego tutaj, prawda? I dostaliśmy favorite mail, super. Przedmiot, którego nigdy nie będę nazywał, którego nigdy nie będę używał. Także super, super, super. Dobra, powalczymy sobie z nim. I zobaczymy, cóż on ma tutaj w zanadrzu. Cóż on tutaj ma? Corfton. Śmieszne imię. Tympole. Nie będę zbyt dobry na Tympola, bo nie wiem, czy on już jest ground, czy jeszcze nie jest ground. Jeszcze chyba nie jest. On potem się zamienia w ground Pokemona. <clears throat> Z tego co pamiętam, ale pewnie Palpitoad, no właśnie, i teraz chyba tutaj ta ewolucja już ma ewentualne ground. I tutaj już piórko raczej nie byłby przydatny, ale na szczęście mamy Bulwę i widzicie, to jest właśnie jeden z tych momentów, kiedy ja uważam, że Bulwa jest naprawdę dobrym Pokemonem, którego możemy używać w walce z tego rodzaju Pokemonami. Także no to jest rzecz godna uwagi. Dobra, i Bulwa dostała expa. I teraz tak, dostaliśmy Aspear Berry, oni zawsze nadają tych berries od zarąbania i ciut ciut.
Okej, także sobie powalczymy tutaj z jakimś dzikim Pokemonem i go złapiemy, miejmy nadzieję. Karrablast, no dobra, spoko. Także go Thunder Wave i będziemy mieli dwa Pokemony do wyklucia w najbliższym Pokémon Center, także super, super, super. Zawsze mnie to cieszy, zawsze mnie cieszy, jak mogę wykluwać nowe Pokemony, bo zawsze jest to taki ten dreszczyk emocji. Dobra, on jest sparaliżowany, więc nic nie może zrobić, więc my użyjemy Bag i użyjemy Ultra Balla, żeby, bo nie wiem, jaki Karrablast ma procent złapania się, więc żeby jak najbardziej zwiększyć nasze szanse na złapanie go, użyjemy Ultra Balla i tadam, Karrablast został złapany. No, wpis do Pokédexu, nie będziemy dawać mu imienia, on i tak zostanie wyrzucony teraz do boksu czwartego. I mamy nowego Pokemona, więc ruszamy dalej. Cóż tu się dzieje? Cóż tu się stanie? Uuu! Kolejny legendarny Pokemon, Kikwa, bla bla bla. Dobra, i na niego on wydaje mi się, że ma powiązanie z trawą. Więc użyjemy słodkości i oczywiście tego Pokemona również zabijemy, bo czemu by nie? Nie chcę mi się bawić w łapanie tej legendy. Może później ją kiedyś złapiemy, chociaż raczej wątpię. Vizirion. To jest kolejny dobry Pokemon, jeżeli planujecie jakieś zmiany w swojej drużynie na tym etapie i chcecie mieć legendę jakąś, to Viziriona jak najbardziej polecam. To jest mocny Pokemon, który ma dużą ilość ataków, etc., etc. Także na pewno się przydaje. On się będzie niestety leczył. Także jeszcze dwa Searing Shoty i powinien zginąć. Mam taką nadzieję. I tak, niestety, niestety, niestety jeszcze jeden. Ale na szczęście my go szybko zabijemy. W sumie to byłby idealna ilość życia, żeby go spróbować złapać, ewentualnie rzucić piórko i go Thunder Wave'ować. I wtedy wydaje mi się, że on by się złapał, ale my nie chcemy się w to bawić, więc Vizirion nie żyje! I Słodkość dostała expa i Morski Bob dostanie expa i cudownie, wszystko idzie zgodnie z planem. Dobra, tutaj nie mamy nic ciekawego, tutaj ewentualnie mógłbym popłynąć sobie. I tak zrobimy, że użyjemy tej surfa, póki tutaj jesteśmy, czas nas nigdzie nie goni, więc możemy sobie tutaj zebrać tego Pokebola. Full heal. Spoko. Teraz się zastanawiam, czy tutaj coś było. Wydaje mi się, że tutaj coś jest, co możemy jeszcze zwiedzić. Nie, jednak nie, jednak nie. Fuck! No nie to chciałem zrobić, ewidentnie nie to chciałem zrobić, także tutaj sobie cyk, cyk, cyk. I dochodzimy do Opelucid City.
No i teraz się zacznie nasza przeprawa z Pokemonami lodowymi. I mamy Iris. Yahoo! Nie widziałam cię od momentu, kiedy wpadłem na ciebie w Castelia City. Czy jesteś tutaj, żeby walczyć z moim dziadkiem? Tak, Gym Leader Opal City Drayden jest moim dziadkiem. Chociaż nie jesteśmy spokrewnieni. Gym jest w tą stronę. Przed wyzwaniem go możesz chcieć pójść na drogę dziewiątą. Jednakże twoje Pokemony cały czas mają dla ciebie szacunek. Czuję, jak dużo radości twoje Pokemony mają z tobą, nawet jeżeli siedzą w Pokebolach. Powodzenia! Oczywiście, że moje Pokemony mają dużo zabawy ze mną, dlatego że jestem zajebistym trenerem. Dobra, w takim razie pozwiedzamy sobie Opal City, zobaczymy, ile nam to czasu zajmie. Okej, on wierzy, że jego Pokemony stały się mocne dzięki temu, że są z nim. Dobra, ona coś tam gada o Melodii, tu jest dom Draydena. Jego tutaj nie ma teraz, więc nawet tam nie będę wchodził, bo nie ma to sensu. A w tym domu co mamy? Cóż skrywa ten dom? Jeżeli masz dużo propsów, możesz je położyć, wsadzić na swoje Pokemony i podczas musicali możemy je używać, bla bla bla. Nie będę się bawił w musicale, bo musicale są. On jest wielkim fanem musicali. Nie mamy prop case'u, więc nie możemy tutaj zbierać nic. Tak, w Nimbasa City możemy wziąć sobie prop case i wtedy zbierać te wszystkie przedmioty, które możemy potem wkładać na nasze Pokemony. On był byłym członkiem Team Plazmy i odszedł stamtąd. To okej, on tam trochę popiera to, że słabi trenerzy nie powinni mieć Pokemonów. Co jest sukinsyństwem, on trochę popiera Team Plazmę, ale prosił nas, żebyśmy nie więcej nie mówili. Gym Leader Drayden przewodzi Opal City jako burmistrz. On zawsze trenuje, mocując się ze swoimi Pokemonami. Unova's symbols are Zekrom and Reshiram. No tak, że nie wiedzą, gdzie on jest. Tu jest Draydena Gym. Tutaj za chwilę będziemy mogli przyjść i się pobić z kimś. Piękne domy swoją drogą, takie szare, ponure, z jakimiś figurkami, wszystko w kamieniu. Okej, dostaliśmy kolejny Smoke Ball. Nie wiem, po co nam jest potrzebny kolejny Smoke Ball, skoro już jednego mamy. Dobra, on mówi, że N dostał Reshirama, dlatego że został uznany przez niego za bohatera. Musisz mieć 8 odznak, żeby wejść do ligi Pokémon. To się zgadzam. Zastanawiam się, czy elitarna czwórka w lidze Pokémon lubią Pokémony bardziej niż ktokolwiek inny. Jeżeli nie lubisz Pokémonów, nigdy nie będziesz dobry w walkach, prawda? Zgadzam się, ja lubię moje Pokémony, bardzo je kocham. Mam nadzieję, że z nimi dojdziemy na sam szczyt.
Na sam, sam szczyt. Cóż my tutaj mamy teraz? Cóż to jest za budynek? Jakiś magiczny. Aha, tutaj możemy Triple Battles. Na razie mi się nie chce w to bawić. Ewentualnie, jeżeli będę potrzebował treningu, to pewnie tutaj się pobawię. Osoba nazywana N miał legendarnego Pokemona z nim, ale czy był prawdziwym bohaterem? Dobra, tutaj nie możemy iść na razie. Tu jest kolejny dom, w którym ktoś nam powie coś mądrego. Ace Trainers. Byłem w stanie poznać ją przez tradowanie Pokemonów. Przepraszam, na chwilę tak jakoś odleciałem, kompletnie straciłem wątek. Nasze style walki, gusta i to, jak myślimy, są różne, ale jest to bardziej interesujące dzięki temu. Są niektóre Pokemony, które ewoluują przez ewolucję. Możemy ewoluować, my możemy ewoluować poprzez wymienianie się różnymi opiniami i myślami. Wow, dużo Tympoli. Kocham Tympole bardziej niż cokolwiek innego. Jestem fanatykiem Tympoli. Jeżeli miałbym jednego więcej Tympola, mogłyby zaśpiewać razem. Jeżeli będę miał Tympola, to czy mógłbym je mógł go pokazać? Nie mamy Tympola i raczej nie będziemy mieli Tympola, ale gdybyśmy go mieli, to wtedy Tympole tutaj by zaśpiewały nam jakąś cudną piosenkę. To wydaje mi się, że to służy po tym, jak będzie atak na to miasto. Spoilery, uwaga, uwaga, spoilery. No nic, w każdym razie teraz wyklujemy sobie Pokemony. Dobra, oni tam nic ciekawego nie mówią. Także teraz wyklujemy sobie nowe Pokemony, dlatego że to jest zawsze spoko. Dobra. I teraz tak, co my złapaliśmy? Złapaliśmy Merila i Merila wymienimy na kogoś z boksu trzeciego. Wiewiór, Wezuwiusz, weź to tutaj, Wulkano, Uszek, Taran, Grek, <clears throat> Fennekin, Eragon, Archen EU, Misiaczek, Michałek, Barobaczek, Staborn, nie, Stubarton, Likmi, Hotstaw, Kageno, Piorunkowy Wiewiór. O, lala, kogo by tu wziąć? Tak się zastanawiam. Grek czy Kageno, czy może Hotstaw w końcu wykluje? A, czy Hotstaw mi się przyda do czegoś? Nie przyda mi się Hotstaw niestety, no. Chciałbym jej użyć, ale ona mi się do niczego nie przyda.
No nic, weźmiemy Kageno w takim razie. Za Merila. <clears throat> Wow. Coś szaleje tutaj z wybieraniem. W takim razie Kageno za Merila. Ok, i na razie słodkość niech tutaj wejdzie. I teraz za Karrablasta weźmiemy kogoś z boksu pierwszego. Once again, Alex, Ateo. Może weźmiemy Alexa. Weźmiemy Alexa dlatego, że to jest Pokémon, który jest numero uno w boksie numer 1, więc on jest zupełnie pierwszym Pokemonem, więc Alex jak najbardziej nam się przyda. Że wiecie co, na razie nie zostawię i na razie Kageno wyklujemy, żebym pamiętał imiona, żebym nie posrał imion. Także najpierw Kageno. Zobaczymy, cóż się kryje pod nazwą Kageno. Wykluwaj się, jajeczko, bądź silne i zdrowe. Bądź silne i zdrowe jajeczko. I jest to Cyndaquil. Cyndaquil. Mój ukochany to jest Pokémon, którego... Och, kocham, kocham go nad życie. Cyndaquil. O Boże, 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 Boże. O, coś czuję, że mamy nowego członka naszej drużyny. Fuck yeah, Cyndaquilu. Jak ja cię kocham. Ma Fire Blitza, Fenbe. Rośnie mu atak. O Jezus Maria, jak ja cię kocham. Jak ja cię kocham, Kageno. Już cię kocham. Boże. Cyndaquila. Kocham osobę, która mi wysłała. Jeżeli osoba, która wysłała mi Cyndaquila, dalej ogląda ten Egglocke Challenge, to wiedz, że cię kocham. I teraz weźmiemy Alexa i zobaczymy, cóż tam się kryje pod nazwą Alex. Alex, Alex, Alex. Zobaczymy, cóż się wykluje z Alexa. Ale fuck, ale się cieszę z tego Cyndaquila. O Jezus Maria, jak będę miał Typhlosiona. O, jak ja się będę cieszył. Także słodkość chyba będziesz musiała stąd spieprzać, bo... I Alex to Klink. No, nie do końca Pokémon, którego używam zbyt często, także raczej nie będę go używał, jeżeli nie będę musiał. Także Alex, cudownie, cudownie, kolejny Pokémon, ale tak, Cyndaquil ewidentnie. Ja go sobie wyekspię w wolnym czasie, potem będziecie mieli nagrania tego, jak ewoluuje w Typhlosiona i w Quilawę i... Ależ to będzie piękne, to będą piękne chwile. Będą piękne chwile. Na razie jeszcze słodkość będę używał. Ale o, fuck. Jak ja kocham Cyndaquila.
Kocham go. Kocham go, to jest miłość prawdziwa. Miłość jedyna i prawdziwa. Dobra, najpierw uleczymy moje Pokemony. Wyczyścimy Road 9. Zobaczymy, cóż tam się kryje na drodze dziewiątej. Tam może złapiemy kolejnego Pokemona do wyklucia, także dzisiaj jest odcinek wykluwania. I tak, i wtedy ja sobie przed walką z Draydenem trochę sobie poekspię, tak czuję. I wtedy ewentualnie będziemy się bawić. Dobra, bla, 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 on sobie coś wpieprza, robi munch munch. Dobra, mamy drogę dziewiątą, więc od razu rzucę tutaj piórko na numero uno, żeby piórko nam ułatwił złapanie tego Pokemona tutejszego. I jest to kolejny Minccino. Fuck, już mam dwa Minccino w boksach. <laughs> Teraz będzie Minccino numer 3, jeżeli się złapie chłopak. Thunder Wave. Na pewno nam się to przyda, bo im więcej Pokemonów, tym lepiej. Wake Up Slap. Wake Up Slap. Dobra, i użyjemy Bag, Pokeball, Ultra Ball, czemu nie? Spróbujemy go złapać, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. I będziemy mogli wykluć, ale najpierw zanim wyklujemy, to sobie wyczyścimy tą drogę dziewiątą, wtedy wrócę do miasta i wyklujemy Minccino. Nie damy mu imienia, bo już mam tych Minccino pierdyliard ciut ciut. Eliksir kompletnie raczej mi się nie przyda ten przedmiot, chociaż kto wie, może na Victory Road, może mi się to jakoś przyda. Zobaczymy, zobaczymy. Red, nie, Roughneck, Skaragiego rzucam. No dobrze, tutaj by się bardziej przydała gwiazdka, ale niech będzie i piórko, które raczej nie będzie zadawało zbyt dużych obrażeń, ale powiedzmy, że użyjemy Thunder Puncha i zobaczymy, ile to zada obrażeń. Powinno zadać sporo, dlatego że piórko jest mimo wszystko bestią. No właśnie. <laughs> To jest dokładnie to, o czym mówię, że piórko jest bestią. Okej. I teraz tak, kogo my tutaj mamy? Jeszcze kolejny jeżdżący na motorze, jakiś gangsta. Musimy z nim walczyć, jasne, że musimy z nim walczyć. Oczywiście, że tak. Biker Zeke używa Pawniarda. No Pawniarda by się przydał bardziej. Przydałaby się słodkość. Albo nasz piękny Kageno. Ten Kageno, no ja po prostu nie mogę teraz przeżyć tego, jaki Kageno będzie cudowny. On będzie tak cudowny, tak cudowny. O Jezus Maria, nawet sobie nie zdajecie sprawy, jaki on będzie cudny. Dobra, i ten Pawniard niestety padnie. Już się nie mogę doczekać tego, jak będą go trenować. Oczywiście tam trochę mu zwiększę poziom Rare Candy, żeby było mi łatwiej.
Dobra, tutaj mamy jakiegoś Pokebola, Quick Ball, tam jest kolejny trener na dole, ale raczej mi się nie chce go z nim się teraz bawić. Nobody can beat my speed and fury. Chcesz się założyć, że ja pokonam twoją prędkość, twoją furię? Skorupi. Okej, kolejny Pokémon, którego raczej nie używam, bo nawet nigdy go nie złapałem jako taką. Zobaczymy, ile Cross Chop zrobi. Pał. Plum. Wow. <laughs> No nie zrobiło to zbyt dużo. Dobra, Thunder Punch. Teraz raczej już się nie mogę wymienić, bo zostanę spoisonowany. Następny Pokémon, którego użyję, zostanie spoisonowany, więc raczej tego nie chcę robić. Scary Face, okej, możesz i używać sobie Scary Face'a ile masz tylko ochotę. Cały dzień możesz używać tego Scary Face'a. Ale ja nie będę się z tobą w to bawił. Także Skorupi padł, Morski Bob dostał trochę expa, tak, jesteś przegrańcem największym, jakiego znam. A tu jest podwójna walka jakaś, a tutaj cóż my mamy? Tubelin Bridge. A tu będziemy mieli dual battle, okej, niech będzie, ale weźmiemy sobie tego Pokebola. Okej, dobra, oni są steamowani, więc oni są taką parą. O, widzicie, jeden kucał przy drugim. Nie wiadomo, co robił. Nie wiadomo, cóż takiego robił. Holy shit, ale oni mają mocny Pokémon. Holy fuck. Dobra, wydaje mi się, że piórko muszę zmienić. Tak, wiecie co? Zmienimy sobie piórko na morskiego Boba. A ty użyj Searing Shot. Tak, użyj Searing Shot na wszystkich, dlatego że morski... O nie, o fuck, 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 fuck. Co ja zrobiłem? Czy ja zrobiłem błąd? Czy ja popełniłem jakiś błąd? Nie, chyba nie. Chyba nie. O Boże, nie! O nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Morski Bobie. Nie, przepraszam, nie chciałem ci tego zrobić. Holy shit! Oh! Dobra, niech będzie kret w takim wypadku. A ty użyj, nie, już nie Searing Shota, tylko używaj nadrapiona. Tego już zabijmy chociaż jednego, ale... Nie sądziłem, że aż tyle zada obrażeń, bo przecież teoretycznie atak ognisty powinien i na...
O nie. Nie! Nie! Nie. O, chciałem tak cię wymienić słodkość, ale o. A, tylko nie to. Czemu słodkość, a nie ja? Fucking shit, no. God damn it. Dobra, to już i Giga Drain na tym krokodylu i zabijmy ich, bo... Moja mała słodkość, taka piękna, taka młoda, taka martwa. God damn it, no. Bardzo mi smutno z tego powodu. No ale niestety, słodkość niestety umarła i my nic z tym nie zrobimy. No dobra, jeszcze zanim wrócimy z powrotem do miasta i zanim wyklujemy, wejdziemy sobie do tych sklepów, dlatego że przyjrzymy sobie po prostu, co tutaj jest. Technical Machine Department, Hyper Beam i Giga Impact. Nic co jakoś bardzo bym chciał. Tu jest jakiś kucharz, tutaj mamy zwykłych chyba sprzedawców. X Attack, X, to bla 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 bla, nie używam tego. Ty sprzedajesz za to Protein Irony, tak, to będę kupował na pewno zaraz przed Elite Four. A na razie jest mi to niepotrzebne, bo jak widzicie, nawet najgłupszy moment jest najlepszy na to, żeby jakiś Pokémon zginął, więc niestety słodkość padła. A ty masz do sprzedania potki, super potki i tak dalej, takie pierdoły, czyli też nic ciekawego. A tutaj były jakieś drzwi, więc wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. Tutaj jest jakiś pan sympatyczny, Pokédoll dostaliśmy. I zobaczymy, co mi powie ten miły pan tutaj. Ja mogę je wykorzystać. Czyli pewnie w którymś tym gównie się coś kryje. Ale nie wiem, czy chce mi się to przeszukiwać. Dobra, nie będę teraz tego przeszukiwał. Pewnie tam coś jest fajnego, a ja to mam w dupie, ale trudno, tak bywa czasem. Także wrócimy teraz na szybko do miasta, wyklujemy tego ostatniego Pokemona, którego tutaj gdzieś mamy do wyklucia i no i pożegnamy słodkość, dlatego że słodkość niestety ją straciliśmy. Niestety ją straciliśmy, jest mi z tego powodu niezmiernie, niezmiernie smutno. Ach.
Słodkość, przykro mi. Naprawdę, chciałem dla ciebie jak najlepiej. Chciałem dla ciebie jak najlepiej, słodkość, ale niestety rest in peace, box już na ciebie czeka. Dołączasz do tego zacnego grona, Marsztompa, Dragonaira. <laughs> Już nie pamiętam waszych imion, Pokemony, moje, moje, moje małe i drogie. Dobra, w każdym razie mamy Minccino do wyklucia. Z Minccino wyklujemy coś z pierwszego. Ateo.pl, Julian Lizus, Kulka Analna, Trzy Pszczoły, Kolczatka, Guka, Łaczuch, Męk, Lizus, bla bla bla, ale jajca, Glut, Słodziaczek, znowu uciekł, Dragonite, Naturliś, Kosiarka, Klocuch, Jądro, Drzeryja. A, weźmiemy Klocucha, a co? Już niech jakaś sława YouTube'owa się pojawi. Mój kanał nigdy nie będzie sławny, więc niech jakaś sława YouTube'owa się pojawi na nim. Bo czemu by nie? Nie chcę kontynuować Box Operations, bo chcę wrzucić Klocucha do teamu. Wykluć go, zobaczymy, cóż to jest, kryje się pod pięknym klocuchem 12. Cóż nam się wykluje? Oh, fuck, no nie mogę przeżyć tego, że słodkość umarła. Klocuch 12 to Larvitar. Bardzo mocny Pokémon. Jeżeli Kretowi coś się stanie, to Larvitar, Pupitar i Tyranitar. Mega Pokémony. Naprawdę mega. Klocuch 12. Spojrzymy sobie szybko na tego Larvitara. Summary, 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 Bite, Leer, Stomp. I wzrasta mu defense i spada mu atak. Spoko, pasuje mi to i to jest kwestia też do przemyślenia. Na razie Kret jest dobry, aczkolwiek Larvitar jest też takim Pokemonem, o którym możemy pomyśleć. Na razie jednak do naszej drużyny dołącza Kageno na miejsce słodkości. Niestety no tak się zdarzyło, a nie inaczej, więc dobrze, że akurat trafiliśmy na ognistego Pokemona. Tymczasem to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Ja się z wami żegnam, zachęcam was jak zwykle do komentowania, lajkowania bądź dislajkowania, jeżeli wam się ten film podobał, czy też nie. Zachęcam was oczywiście do subskrybowania mojego kanału i do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Ja się z wami tymczasem żegnam i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie i pa!